Problemy z sercem po szczepieniu u osób młodych. Jest oświadczenie problemy z sercem po szczepieniu u młodych. Korzyści nadal przewyższają ryzyko. Oficjalne oświadczenie Amerykańskiego Towarzystwa Kardiologicznego głosi, że mimo kilku mogących mieć związek ze szczepieniami przypadków zapalenia mięśnia sercowego, które zgłaszano u nastolatków i młodych dorosłych, korzyści ze szczepienia COVID dziewiętnaście znacznie przewyższają ryzyko powikłań. U S Centers for Disease Control and Prevention C D C powiadomiły, że monitorują system zgłaszania zdarzeń niepożądanych szczepionek V A E R S i łącze danych Vaccine Safety Data Link V S D w przypadku młodych dorosłych, u których rozwija się rzadkie powikłanie sercowe po otrzymaniu szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście, wyprodukowanej przez Pfizer-BioNTech lub Moderna. Grupa robocza do spraw bezpieczeństwa szczepionek COVID dziewiętnaście W A S D, Komitetu Doradczego do spraw Praktyk Szczepienia C I P, przy C D C bada kilka przypadków zapalenia mięśnia sercowego, które zgłaszano u nastolatków i młodych dorosłych, częściej u mężczyzn niż u kobiet, częściej po drugiej, niż po pierwszej dawce szczepionki Pfizer-BioNTech lub Moderna. Objawy zwykle pojawiają się w ciągu czterech dni po szczepieniu. Szczepionki zapobiegają śmierci. Amerykańskie Towarzystwo Kardiologiczne apeluje jednocześnie do wszystkich dorosłych i dzieci w wieku dwunastu lat i starszych przebywających w Stanach Zjednoczonych, aby przyjęli szczepionkę tak szybko, jak to możliwe, ponieważ korzyści ze szczepienia przeciwko COVID dziewiętnaście znacznie przewyższają rzadkie, możliwe ryzyko powikłań związanych z sercem, w tym zapalenia mięśnia sercowego. Zdecydowanie apelujemy do wszystkich dorosłych i dzieci w wieku dwunastu lat i starszych w U S A o przyjęcie szczepionki przeciwko COVID, gdy tylko będą mogli ją otrzymać, zgodnie z niedawnym zatwierdzeniem przez Amerykańską Agencję do Spraw Żywności i Leków oraz C D C. Dowody nadal wskazują, że szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście są skuteczne prawie w sto procent w zapobieganiu śmierci i hospitalizacji z powodu zakażenia COVID dziewiętnaście. Według C D C od czternastego grudnia do dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W U S A podano ponad dwieście osiemdziesiąt trzy miliony dawek szczepionek COVID dziewiętnaście dwa tysiące dwudziestego, a ponad sto dwadzieścia dziewięć milionów Amerykanów jest w pełni zaszczepionych, otrzymali dwie dawki szczepionki Pfizer-BioNTech lub Moderna COVID dziewiętnaście lub pojedynczą dawkę szczepionki Johnson and Johnson Janssen COVID dziewiętnaście, głosi apel.
Pochwalamy ciągłe monitorowanie przez C D C zdarzeń niepożądanych związanych ze szczepionkami COVID dziewiętnaście za pośrednictwem W R S i V S D oraz spotkania grupy roboczej A C I P W A S T, zwracającej uwagę na wszelkie zdarzenia zdrowotne, które mogą być związane z COVID dziewiętnaście. Badanych jest kilka przypadków zapalenia mięśnia sercowego, które odnotowano po szczepieniu przeciwko COVID dziewiętnaście, jednak zapalenie mięśnia sercowego jest zwykle wynikiem infekcji wirusowej i nie zostało jeszcze ustalone, czy te przypadki mają jakikolwiek związek z otrzymaniem szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście, zwłaszcza że szczepionki COVID dziewiętnaście autoryzowane w U S A nie zawierają żadnego żywego wirusa. Korzyści większe niż ryzyko. Dalej autorzy apelu piszą, jesteśmy przekonani, że korzyści wynikające ze szczepień znacznie przewyższają bardzo małe, rzadkie ryzyko. Ryzyko związane ze szczepieniem jest również znacznie niższe niż ryzyko samego zakażenia COVID dziewiętnaście, w tym jego potencjalnie śmiertelne konsekwencje i potencjalne długoterminowe skutki zdrowotne, które nadal się ujawniają, w tym zapalenie mięśnia sercowego. Zalecenia dotyczące szczepień w szczególności obejmują osoby z czynnikami ryzyka sercowo-naczyniowego, takimi jak wysokie ciśnienie krwi, otyłość i cukrzyca typu dwa, osoby z chorobami serca oraz osoby, które przeżyły zawał serca i udar mózgu, ponieważ są one znacznie bardziej narażone na ryzyko niekorzystnego wyniku wirusa COVID dziewiętnaście niż szczepionki. Zachęcamy również wszystkich do utrzymywania kontaktu z lekarzami pierwszego kontaktu i natychmiastowego szukania pomocy, jeśli którykolwiek z tych objawów wystąpi w ciągu kilku tygodni po podaniu szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście, ból w klatce piersiowej, w tym nagłe, ostre, przeszywające bóle, trudności w oddychaniu, duszność, nieprawidłowe bicie serca, silny ból głowy, rozmyte widzenie, omdlenie lub utrata przytomności, osłabienie lub zmiany sensoryczne, dezorientacja lub kłopoty z mówieniem, napady padaczkowe, niewyjaśniony ból brzucha, niewystępujący wcześniej ból lub obrzęk nóg. Będziemy na bieżąco śledzić zalecenia C D C dotyczące wszystkich potencjalnych powikłań związanych ze szczepionkami przeciwko COVID dziewiętnaście, w tym zapalenia mięśnia sercowego, zapalenia osierdzia, zakrzepicy żył centralnych C V S T i innych zaburzeń krzepnięcia krwi, zespołu zakrzepicy, trombocytopenii T T S i immunologicznej zakrzepicy z trombocytopenią indukowaną szczepionką W I T. Kluczowe czynności dla ochrony American Heart Association zaleca, aby wszyscy pracownicy służby zdrowia byli świadomi tych bardzo rzadkich zdarzeń niepożądanych, które mogą być związane ze szczepionką przeciwko COVID dziewiętnaście. Jak wyszczególniono w oświadczeniu A H S A z zeszłego miesiąca, wszystkie podejrzane C V S T lub zakrzepy krwi związane ze szczepionką przeciwko COVID dziewiętnaście powinny być początkowo leczone antykoagulantami nieheparynowymi.
Produktów heparynowych nie należy podawać w żadnej dawce, jeśli T T S W I T jest zawieszone do czasu przeprowadzenia odpowiednich testów w celu wykluczenia przeciwciał indukowanych przez heparynę. Ponadto pracownicy służby zdrowia są zobowiązani do zgłaszania podejrzewanych działań niepożądanych związanych ze szczepionką do systemu zgłaszania zdarzeń niepożądanych szczepionek, zgodnie z przepisami federalnymi. Popieramy również zalecenia C D C z zeszłego tygodnia, które rozluźniają ograniczenia dotyczące noszenia masek i dystansu społecznego dla osób, które są w pełni zaszczepione. W przypadku osób, które nie mogą być zaszczepione, ponownie podkreślamy znaczenie mycia rąk, dystansowania się i noszenia masek, szczególnie w przypadku osób z wysokim ryzykiem zakażenia i lub ciężkiego COVID dziewiętnaście. Te proste środki ostrożności pozostają kluczowe dla ochrony osób, które nie są zaszczepione przed wirusem wywołującym COVID dziewiętnaście. Osoby powinny zwrócić się do lokalnych i stanowych wydziałów zdrowia w celu uzyskania szczegółowych informacji na temat tego, kiedy i gdzie mogą się zaszczepić. Prosimy wszystkich w wieku dwunastu lat i starszych o szczepienie, abyśmy mogli wrócić do bycia razem, osobiście, ciesząc się życiem bez ryzyka ciężkiej infekcji COVID dziewiętnaście, hospitalizacji lub śmierci. Typowe objawy po szczepieniu zarówno zapalenie mięśnia sercowego, jak i zapalenie osierdzia są najczęściej wynikiem infekcji i lub zapalenia wywołanego przez wirus. Ciężkie zapalenie mięśnia sercowego może prowadzić do niewydolności serca, zaburzeń rytmu serca i nagłej śmierci. Oznaki i objawy zapalenia mięśnia sercowego to ból w klatce piersiowej, nieprawidłowe bicie serca, arytmia i nieoczekiwana duszność. W Stanach Zjednoczonych rozpoznaje się je co roku dziesięć do dwudziestu na sto tysięcy osób. Wiele przypadków ustępuje samoistnie lub podczas leczenia, prowadząc do pełnego wyzdrowienia. Zapalenie osierdzia pericarditis jest stanem często związanym z zapaleniem mięśnia sercowego. Obrzęk i stan zapalny dotyczą osierdzia, podobnej do worka struktury z dwiema cienkimi warstwami tkanki, które otaczają serce, aby utrzymać je we właściwym miejscu i pomóc mu prawidłowo funkcjonować. Zapalenie osierdzia może postępować i prowadzić do poważnych powikłań, w tym tamponady serca, która jest wynikiem zbyt dużej ilości płynu w osierdziu, co może spowodować gwałtowny, potencjalnie śmiertelny spadek ciśnienia krwi. Innym powikłaniem zapalenia osierdzia może być przewlekłe zaciskające zapalenie osierdzia, gdy w osierdziu rozwija się sztywna, bliznowata tkanka, co wpływa na zdolność serca do kurczenia się. Objawy zapalenia osierdzia to ostry, przeszywający ból w klatce piersiowej, który pojawia się nagle, gorączka, słabość, trudności w oddychaniu lub duszność. Co roku około czterdzieści pięć tysięcy osób w U S A jest hospitalizowanych z powodu zapalenia osierdzia.
Według C D C typowe objawy związane ze szczepionkami przeciwko COVID dziewiętnaście to zmęczenie, bóle głowy, bóle mięśni, dreszcze, gorączka i nudności. Objawy pojawiają się zwykle w ciągu dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin i z reguły mijają w ciągu trzydziestu sześciu do czterdziestu ośmiu godzin po podaniu szczepionki. Jeśli objawy są poważne i obejmują trudności w oddychaniu, należy natychmiast zgłosić się do lekarza.